Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi w Rzeszowie powstaną nowe strefy rekreacyjne i wypoczynkowe. W Jaśle eksperci rozmawiali o energii. Państwowa Akademia Nauk Stosowanych w Krośnie świętuje dwudziestopięciolecie. Rzeszów jeszcze bardziej się zazieleni. W ciągu ostatnich trzech lat powstało tam dwanaście stref rekreacyjnych i wypoczynkowych, a w planach jest utworzenie kolejnych sześciu takich miejsc.
Zasada jest taka, którą przyjął prezydent Rzeszowa Konrad Fiołek. Takie miejsce powinno znaleźć się na każdym rzeszowskim osiedlu w promieniu krótkiego spaceru, tak żeby każdy mieszkaniec mógł pieszo dojść do takiego miejsca.
W nowych ogrodach kieszonkowych oprócz licznych terenów zielonych i alejek spacerowych będą również siłownie plenerowe i atrakcje dla dzieci. Wybrano już wykonawców dla czterech takich przedsięwzięć.
Pierwsze będzie realizowane na osiedlu Staromieście, w rejonie ulicy Staromiejskiej i ulicy Lubicz. Koszt milion sześćset tysięcy złotych, czyli nie tak mało. Będzie to teren o powierzchni ponad dwudziestu pięciu arów, zlokalizowany, znajdujący się tuż obok siedziby Rzeszowskiego Domu Kultury. Tam powstanie kilka stref, strefa wypoczynku, strefa zabaw,
Kolejna strefa rekreacyjna będzie realizowana na osiedlu Drabinianka.
południowa część Rzeszowa. Tam powstanie Arkadia. Jest to projekt, który wymyślili mieszkańcy Rzeszowa, zgłosili do Rzeszowskiego Budżetu Obywatelskiego. W wyniku pewnych formalnych przeszkód nie można było tego zrealizować w ramach R B O, ale decyzją prezydenta Rzeszowa Konrada Fiołka zostały zarezerwowane w budżecie miasta pieniądze na to zadanie i pierwszy etap tego zadania o wartości trzystu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych, ponieważ wykonawcę już mamy wybranego, będzie lada moment realizowany.
Strefy rekreacyjne powstaną także na osiedlach Nowe Miasto, Biała, Pobitno i Baranówka. Jedną z ciekawszych tegorocznych inwestycji jest również miejska plaża nad Wisłokiem.
W tym roku będziemy także budowali plażę miejską na prawym brzegu Wisłoka, w miejscu, gdzie, które było, było wykorzystywane przez firmę, która odmulała rzeszowski Wisłok do składowania tego urobku. Ten materiał już został stamtąd wywieziony, natomiast my decyzją w porozumieniu z Wodami Polskimi możemy dysponować tym terenem i tam powstanie piaszczysta, piękna plaża z elementami wypoczynkowymi i zielonymi.
Wszystkie inwestycje mają zostać ukończone do końca tego roku. W generatorze nauki G E N w Jaśle odbyła się pierwsza konferencja Porozmawiajmy o energii. Wydarzenie zgromadziło wykładowców akademickich i przedsiębiorców, mając na celu inicjację rozmów i działań na rzecz zielonej energii i niezależności energetycznej. Wśród omawianych tematów znalazły się między innymi redukcja energochłonności gospodarki, innowacyjne zastosowanie sieci neuronowych w technice czy potencjał otworów wiertniczych.
Jest to dziedzina zmieniająca się i bardzo zależna od sytuacji zewnętrznej. W tym roku między innymi wchodzą Ceny dynamiczne od lipca, więc taki temat też będzie poruszany. Moim założeniem też było, jak do, do tej konferencji miało dojść, żeby się dzielić wiedzą, żeby, żeby firmy między sobą rozmawiały, ponieważ jedna firma produkuje to, wie to, ma taką wiedzę, miasto ma jakąś wiedzę i, i, i ona nie przepływa. I, i dzięki tej takiej konferencji możemy tu się spotkać, porozmawiać i, i na, i na zasadzie synergii wykorzystać tą, tą wiedzę. A jeśli chodzi o, o energię, no to wiadomo, wszyscy dążymy do tego, żeby była, stawała się ona coraz bardziej zielona, więc dlatego też musimy patrzeć, jaki mamy tutaj potencjał w naszym regionie do tego.
Przedsiębiorcy jasielscy wyszli z inicjatywą organizacji dzisiejszego wydarzenia. Burmistrz cały czas mówił o tym, że będzie chciał współpracować z przedsiębiorcami. Tudzież to czyni, a wiadomo, że dzisiaj energia jest bardzo ważnym czynnikiem na świecie, więc mogąc uczestniczyć w tej konferencji jako współorganizator, chętnie przystąpiliśmy do tego i bardzo popieramy takie inicjatywy.
Nowe wymagania wymuszają zmianę nawyków i ograniczenie energochłonności, przechodząc od tradycyjnych źródeł energii do nowoczesnych, energooszczędnych rozwiązań.
Musimy w ogóle zmienić styl życia, zmienić nasze priorytety, zmienić no, budownictwo. Nie możemy już, że tak powiem, kontynuować tego, co robimy, no, budować domy, które są nieenergooszczędne. Musimy budować w tej chwili małe domy. Przyszłość należy do małych domów, pasywnych, samowystarczalnych pod względem energii. Jeżeli tego nie zrobimy, to no, sytuacja będzie się robić coraz gorsza.
Otwory wiertnicze stanowią zielone źródło energii z możliwością do adaptacji ich pod kątem nowoczesnych płynów wiertniczych.
Otwory wiertnicze, które są w okolicach samego Jasła nawet, tak, jest ich kilkadziesiąt. One mają różne głębokości, tak, od powiedzmy, nie wiem, tysiąca metrów do nawet ponad cztery i pół tysiąca. A co za tym idzie, temperatura na spodzie takich otworów no, jest oczywiście też różna, ale w przypadku takiego otworu cztery i pół tysiąca w naszym regionie rozmawiamy o temperaturze sto czterdzieści stopni Celsjusza, czyli dość wysoka, tak, ta temperatura, która teoretycznie pozwala na to, aby nawet produkować prąd przy nisko wrzących płynach.
Prace nad Pompy ciepła są kolejną alternatywą dla kopalnych źródeł energii, wykorzystując je do celów grzewczych i klimatyzacyjnych.
Ta transformacja nas nie ominie, wcześniej czy później będziemy musieli się do tego przystosować i taką, taką transformację u siebie w, u siebie w domach zrobić. Wykorzystanie ciepła zgromadzonego w górotworze, to się nazywa, czyli ciepła z ziemi, prawda, jest bardzo ekonomiczne.
Tutaj tylko jedną czwartą energii elektrycznej potrzebujemy, żeby zasilić sprężarkę i całą pompę ciepła, a trzy czwarte energii pozyskujemy z ziemi. Przekonanie ludzi, którzy nie mają pomp ciepła, że to jest inwestycja bardzo droga, nie jest właściwe z tego powodu, że biorąc pod uwagę koszty budowy domu i koszty budowy kotłowni w domu i pompy ciepła, te koszty się równoważą.
Organizatorzy zapowiadają kolejną edycję na wiosnę przyszłego roku. dwudziestego siódmego maja Państwowa Akademia Nauk Stosowanych w Krośnie świętowała dwudziestopięciolecie swojej działalności. Uroczyste posiedzenie Senatu zgromadziło studentów i pracowników uczelni, a także partnerów biznesowych, naukowców oraz przedstawicieli wielu uczelni, szkół, władz państwowych i lokalnych. Wręczono okolicznościowe statuetki, nagrody i odznaczenia.
To piękny jubileusz. Pamiętam, jak dwadzieścia pięć lat temu uruchamialiśmy uczelnię. Studiowało w niej zaledwie dwieście sześćdziesiąt studentów. Dzisiaj mamy dwa tysiące studentów. Jak mówił ówczesny rektor, uczelnia znajdowała się w teczce. Dzisiaj dysponujemy czterema pięknymi kampusami. Tak, wydaje się, że kluczowe dla nas było przystąpienie Polski do Unii i był to taki no, znaczący element, który przyczynił się do rozwoju infrastrukturalnego miasta, ale także samej uczelni.
Obecnie uczelnia dysponuje czteroma nowocześnie wyposażonymi kampusami. Stale się rozwija i oferuje coraz więcej swoim studentom.
Reagujemy na potrzeby środowiska, to znaczy, że współpracujemy z pracodawcami, to znaczy, że kierunki, które uruchamiamy albo modyfikujemy, są także w uzgodnieniu z naszymi partnerami z okolicznych firm. Mało tego, ta uczelnia jest mocno osadzona w środowisku. Wydaje się, że rozwija to środowisko, ale także środowisko oddziaływuje na nas, dlatego że nasi partnerzy bardzo często w ramach studiów dualnych prowadzą także zajęcia ze studentami.
Prezydent Krosna podkreśla, że dzięki uczelni zmieniło się oblicze miasta, a studenci współtworzą jego wyjątkową atmosferę.
Kierunki nauczania, które powstały na P A N S ie, no, zmieniły też oblicze Krosna. Wiele osób podnosiło i podnosi kwalifikacje na tej uczelni. Dużo młodych ludzi korzysta z dostępności tej uczelni. Przecież większość studentów pochodzi z, z okolicy, z naszego regionu, tutaj z Podkarpacia, a więc ta uczelnia jest blisko potrzeb młodych ludzi.
Miasto stawia na współpracę z uczelnią.
Stymulujemy się w, w rozwijaniu różnych działań, wspólnych działań, które mamy nadzieję zmienią też uczelnię, podniosą jej rangę, podniosą jej jakość kształcenia. Również zmierzamy ku pracom badawczym, aby to była nie tylko uczelnia dydaktyczna, uczelnia kształcąca, ale też robiąca badania naukowe i te badania chcemy, aby przysłużyły się gospodarce Krosna i Podkarpacia.
Obchody zakończą się jedenastego czerwca piknikiem u profesora Pigonia. pierwszego czerwca w całej Polsce obchodzono Dzień Dziecka, a dzieci mogły cieszyć się licznymi atrakcjami. W Jaśle w Ogródku Jordana miejskie obchody przyciągnęły wielu najmłodszych. Jasielskie instytucje kultury przygotowały różnorodne atrakcje. Nie zabrakło występów scenicznych, przejażdżek konnych czy gier i zabaw.
Każdy potrzebuje tego ciepła, tego, tej radości. My chcemy tą radość, by ta radość była na ustach, widoczna na twarzy dzieci, które mieszkają w Jaśle. Dlatego serdecznie zapraszamy zawsze do Ogródka Jordanowskiego. I tutaj planujemy dać dzieci mnóstwo zabawy, bo razem w tej zabawie pomagają nam i Jasielski Dom Kultury, i biblioteka, i muzeum, nasze instytucje, także instytucje mundurowe. I chcemy, żeby dzieci nie tylko miały tą radość, ale tego się, czegoś się nauczyły, dowiedziały się, a przede wszystkim miło spędziły czas, miło spędziły tutaj czas z rodzicami.
Miejska Biblioteka Publiczna w Jaśle zorganizowała akcję pod hasłem Porozmawiajmy o książkach, Tygrysie, zachęcając najmłodszych do czytania książek.
Jesteśmy tutaj, żeby mówić o tym, że czytanie to dobra zabawa, że czytanie to wielka frajda i może to być czas spędzony wspólnie właśnie przez czas dla dzieci, dla rodziców, dla opiekunów, że czytać można na wiele sposobów, z czytania można wyciągać wiele inspiracji do zabawy. Tegoroczny Tydzień Czytania Dzieciom obchodzimy pod hasłem Porozmawiajmy o książkach Tygrysie. Jest to tytuł inspirowany książką, w której właśnie ten tygrys jest bohaterem i mówi dzieciom o sztuce. Dlatego też u nas dzisiaj dużo atrakcji związanych z książkami o sztuce, ale nie tylko o sztuce, a także zabaw literacko-artystycznych, takich, w których właśnie znani artyści się przewijają.
Na dzieci czekały wspólne przejażdżki konne.
Cieszymy. Uważamy, że każde dziecko, nawet jak nie ma zwierzątka, powinno przyjechać na przykład do nas, pogłaskać takie zwierzątko, przytulić, pojeździć sobie na koniku. To daje dziecku duży spokój, dużą radość.
Sporym zainteresowaniem uczestników wydarzenia cieszyły się stoiska warsztatowe.
Muzeum zawsze dba o takie wydarzenia i aktywnie się w nie włączamy. Dzisiaj dzieciaki mogą na naszym stoisku ozdobić pogórzankę i pogórzanina, czyli zapoznać się z tą kulturą, która jest z nami już od, od dawna. Dzięki temu rozwiną też swoje manualne zdolności, na czym nam najbardziej zależy. Mogą także zrobić swoją własną bransoletkę. Jest to nawiązanie do naszej tradycji tkackiej, a także swój własny brelok z ozdobionym królikiem metodą ebru.
Wśród uczestników znaleźli się również przedstawiciele różnych służb mundurowych, w tym policji, którzy przypomnieli o zasadach bezpieczeństwa podczas zbliżających się wakacji.
Zapewnienie bezpieczeństwa i porządku publicznego wszystkim obywatelom to oczywiście nadrzędny cel dla policji, ale równie ważna jest ta nasza działalność profilaktyczna. Dlatego policjanci odwiedzają szkoły, odwiedzają różne placówki wychowawcze, a także właśnie biorą udział w takich wydarzeniach, jak tutaj ma miejsce, czyli święto Międzynarodowego Dnia Dziecka. Dzięki temu, że tu jesteśmy, możemy wśród tych najmłodszych szerzyć tą wiedzę na temat bezpieczeństwa poprzez zabawę, poprzez kolorowanki, różne gadżety, jak odblaski. Szerzymy w nich tą świadomość, jak ważne jest bycie bezpiecznym.
Wydarzenie zostało sfinansowane z Miejskiego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii. W Muzeum Regionalnym w Jaśle można zobaczyć wystawę zabawek oferującą nostalgiczną podróż do czasów dzieciństwa. Ekspozycja prezentuje między innymi pluszaki, koniki na biegunach, klocki czy domki dla lalek.
To, co chcemy Państwu zaprezentować w Muzeum w Jaśle, to jest fragment kolekcji pani Renaty Podkulskiej, osoby, która gromadzi różne przedmioty, które są, powiedzmy, wiekowe, epokowe, ale jakimś takim szczególnym sentymentem obdarzyła zabawki. Część to jest przedmioty, które posiadała w swojej rodzinie, część przedmiotów kupuje, ale wiemy, że część osób też ofiaruje jej swoje zabawki, którymi się już nie bawi, a uważają, że w tej kolekcji no, one mają jakby drugie życie. I przykładem tego jest ta wystawa.
Dzieci mają okazję zobaczyć, jakimi zabawkami bawili się ich rodzice i dziadkowie, a starsi mogą powrócić wspomnieniami do swojego dzieciństwa i beztroskich lat bez elektroniki.
Ta wystawa to jest taka sentymentalna podróż do czasów, kiedy człowiek marzył o rowerku, o koniku na biegunach, o jakimś miśku. I to są takie zabawki z duszą, zabawki, którymi ktoś się bawił przez całe pokolenia, często były nawet przekazywane z pokolenia na pokolenie w domach. Bawili się, nie wiem, tatusiowie, potem mamusie, dzieci, wnukowie, prawnukowie. I myślę, że każdy w domu jakiś taki zestaw ma. Dla dzieci zawsze było to, co najlepsze. I myślę, że ta wystawa to obrazuje. Mamy tu bogactwo właśnie domków dla lalek, lalek, misiów. Wszystko to kiedyś służyło, cieszyło i cieszymy się, że możemy to przypomnieć, a jednocześnie pokazać może tym młodemu pokoleniu, czym myśmy się bawili. No bo dzisiaj wiadomo, konsole, telefony, tablety, natomiast kiedyś no, trzeba było często iść do sąsiada, żeby się na takim koniku pobujać. Często było, trzeba się było spotkać.
Większość zabawek pochodzi z drugiej połowy dwudziestego wieku, a niektóre z nich to autentyczne rękodzieła.
Część zabawek pochodzi pewnie z okresu przedwojennego. Myślę, że kilka tych koników czy wózków można by było umiejscowić, natomiast większość to są rzeczy pochodzące no, z drugiej połowy dwudziestego wieku, dlatego że no, teraz mamy taki przeskok, gdzie Zabawki to kupuje się na skalę masową. Natomiast część rzeczy to są właśnie przedmioty, zwłaszcza mówimy o tych konikach na biegunach czy wózkach, to są przedmioty, które były robione, nie wiem, przez dziadków, przez tatusiów dla swoich dzieci. I każdy jest indywidualny, każdy jest inny i przez to piękny.
Wystawa będzie czynna do końca czerwca. W Jaśle rozpoczęła się budowa nowego zadaszonego lodowiska. Inwestycja, która kosztuje blisko dziewięć milionów złotych, powstaje na miejscu starego lodowiska. Projekt otrzymał dofinansowanie, to cztery i pół miliona złotych.
Myślę, że lodowisko to był temat, który często powracał u nas w mieście. Mieliśmy lodowisko do tej pory niezadaszone i to niestety przy takich warunkach atmosferycznych, zresztą coraz cieplejsze zimy, opady deszczu uniemożliwiały korzystanie z tego lodowiska w takiej formie i tak często, jakby to chcieli uczestnicy.
Kryte lodowisko będzie wykorzystywane przez cały rok, zimą jako lodowisko, a latem jako boisko wielofunkcyjne. Będzie wyposażone w widownię na sto osób, oświetlenie, nagłośnienie oraz monitoring.
Przede wszystkim jest to ważne, że to lodowisko powstaje w miejscu starego lodowiska, ale najważniejsze jest to, że właśnie będzie dłużej mogło funkcjonować. Poza tym w sezonie letnim będzie to też boisko wielofunkcyjne.
Lodowisko ma być gotowe do użytku już w najbliższym zimowym sezonie.